No witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zbudujemy posąg i zobaczycie czego, ale przejdziemy do tego zaraz. Sorry, że nie było. Miało być daily, ale nie mogłem, bo wyjechałem na wakacje, ale już wróciłem, więc lecimy. A więc właśnie będziemy robić posąg w tym miejscu. I najpierw właśnie trzeba podstawkę zrobić, więc tym się najpierw zajmę. A ile... A to robię na sześć bloków to. Dobra, i jak będzie na sześć na sześć, to będzie git. I tutaj wypełnię środek i damy schodki, aby to ładniej wyglądało. Jak ostatnim odcinku zrobiliśmy creepera, no to tak średnio wyszedł, bo miałem mało kasy, mało materiału, ale teraz chyba widzicie, ile mam kasy. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. I jak właśnie skończę te, skończę te schodki, muszę wam coś ogłosić. Dobra, nie przedłużając, może i teraz to powiem. Yy, yy, robię właśnie konkurs, jak bije, wbijcie na etopia M C, bo będę robił losowanie o klucze na tym serwerze. Wytłumaczę wam, na czym polegają klucze na serwerze. Możesz otwierać za nie skrzynki i dostawać rzeczy do, czasami dobre, czasami słabe. Zależy, czy jesteś nowym graczem, czy nie. Więc, yy, pole, więc I P to jest etopia M C. Wbijajcie, napiszcie w komentarzu kluczyk, to wtedy bierzecie udział. No i dobra, teraz podstawkę trzeba skończyć. Takie małe ogłoszenie parafialne. A jeśli byście chcieli losowanie o kasę, bo jak widzicie mam dużo jej, no to napiszcie w komentarzu, czy w następnym odcinku chcecie los, los o kasę. Bo ja mogę zawsze zrobić. Dobra, i mamy to. O. Jednak nie. No i dobra, mamy to. Podstawka ładnie zrobiona. I teraz ja ogarnię materiały na posąg i widzimy się za chwilę. Ogólnie nie nagrało mi się, jak robiłem stopy. Mam trochę mniej kasy, bo wydałem na materiały. No i stopy zrobiłem, więc teraz się zabieram za robienie tułowia. I to oczywiście spróbuję nagrać. Teraz czas, aby zrobić tułowie tego naszego creepera. Ale właśnie jest sprawa. To nie będzie zwykły creeper, bo w nim zrobię domek.
Większość filmu mi się nie nagrała, tak jestem taki no trochę zły, a mogę wam pokazać efekt końcowy. No tak wyszło, nawet okej, ale spróbuję nagrać, jak właśnie robimy domek w środku. Ale pamiętajcie, że jest losowanie. Napiszcie w komentarzu kluczyk, wbijajcie na etopie M C i wtedy, i wtedy wam dam kluczyki. Będzie jeden zwycięstwa, wygra pięć zwykłych klu-, wygra pięć zwykłych kluczy i jeszcze może jakieś dodatkowe, jak, jak zdobędę. No i dobra, nie przedłużając, idę tam robić, idziemy tam robić domek. Więc teraz urządzimy sobie tutaj wszystko. Jak widzicie, już mam crafting, to teraz sobie trzeba drabinę postawić na górę. Ogólnie ja chcę zrobić, aby to była bardzo funkcjonalna baza. Jak widzicie, w ogóle mam tropikalne wodę, glasy. A wiecie, co zrobię? A wiecie, że akwarium. Bo uwielbiam rybki w Minecrafcie, tylko tak powiem. Tylko nie wiem, czy ja to akwarium gdzieś zmieszczę. <laughs> Ja tego akwarium nawet nie zmieszczę. Dobra. A więc te akwarium. Ale mam pomysł, widzowie. Te akwarium zrobimy tak na górze i że, na, że, nad, na, że nade mną to będzie. Że to będzie za mocne. Ale takie jedno, to jednokratkowe. By za dużo miejsca nie zajmowało. Dobra. Więc najpierw tam wodę wleję. Muszę zniszczyć. O kurde. Nie zniszczyło mi drabiny. Jak się pytam? Nie wiem. W sumie mam lepszy pomysł, aby robić. Od góry. Dobra, ja zrobię akwarium i przejdziemy dalej do dekorowania. Zrobiłem akwarium. Gdzie są te ryby? Nie no, ryby mi zniknęło. Zniknęło mi ryby. Tylko muszę dziurę zatkać. No więc teraz zajmijmy się dalszą częścią. Ja tutaj będę miał... Yy, tutaj zrobię ogólnie taki magazyn. Tu będą beczki i te inne.
To jest z dwóch stron i tam na środku będą skrzynki. Jednego braknie, ale trudno. Dobra. A więc, ale aby tutaj nie było widać, tak samo wygląda bez ryb, no to dam o te takie kwiatki, bo też je kupiłem, aby je tutaj dać. No i jest dobrze. Jakieś doniczki. I tak do nich nigdy kwiatów nie włożę. Hm. Jakie byle jakie ozdoby one są. Dobra, tak to zrobię. Brzydko, ale funkcjonalnie. Nie wiem, po co kupiłem łańcuch, łańcucha, ale kupiłem. No i tak się tylko prezentuje to. Ja nie chciałem robić jakiejś, nie wiem, chaty wielkiej tutaj. Jakiegoś mega rozbudowanego. Ja chciałem tylko taki zwykłe, takie małe coś. Taką małą mieścinkę. A więc to już będzie na tyle w tym odcinku. Zasubujcie, bo daje mi to motywację na następne odcinki. Napiszcie w komentarzu kluczyk, aby wziąć udział w losowaniu. I P to etopia M C. Wbijajcie, widzimy się w następnym odcinku. Jutro ogłoszę wyniki. Siema.